czterdzieści do Zakopanego! Heads are gonna roll. Lecimy! Ostatnie kilometry! Rura! To fajną rzeczą było to, że każdego ranka wstawaliśmy, byliśmy sobie ciekawe, co nas dzisiaj spotka i próbowaliśmy wyobrazić sobie dzisiejszy dzień.
Nie dało się.
Nie dało się. Nasze wyobrażenie było, że no przez takie miasto przejedziemy, przez takie, no i że robimy kilometry po prostu rowerem.
Tak.
Jazda rowerem jak jazda rowerem.
Mhm. Ale codziennie zdarzały się coraz to nowe sytuacje.
Ale wiedzieliśmy, wiedzieliśmy, że spotka nas coś zawsze nietypowego na trasie, no co przypadek z jakiejś...
Mhm.
Tak jak mieliśmy sytuację, że jadąc raz drogą krajową, bo nie było innej opcji, z lasu nagle wybiegł mały kotek, może miesięczny.
Tak. Przez las.
Zaczął piszczeć, biec w naszą stronę, prawie go auto jeszcze potrąciło.
Mhm.
Złapaliśmy go, no i myśleliśmy, co z nim zrobić. No bo nie można go tak zostawić na pastwę losu, widać, że znał ludzi, więc ktoś go pewnie wyrzucił. Wyjąłem rzeczy z, rzeczy z, plecak, z plecaka, dałem je Danielowi, połowę do sakw, kota wrzuciłem do plecaka, zaczął tam się rzucać i miauczeć, no ale nie było...
Ale ludzie na nas dziwnie patrzyli wtedy.
Tak, <laughs> nie było...
Jechaliśmy przez miejscowość tam w plecaku.
Nie było innego sposobu, jak go przewieźć. Widać, że był głodny. Jak podjechaliśmy do sklepu, kupiliśmy taką saszetkę dla małych kotów, karmę. Od razu ją zjadł, przestał miauczeć, uspokoił się, dał się pogłaskać, zrobił się spokojny.
Mhm.
I znaleźliśmy weterynarię w tym, w tej wsi, w, tej, w tym miasteczku.
Tak, Centrum Weterynarii.
I tam panie się nim zaopiekowały, no i kotka uratowaliśmy.
Tak, i tam właśnie go oddaliśmy. Tak. No, na pewno e, najlepszym dniem, jaki wspominamy z całej wyprawy, była, był wieczór i noc i ranek też nad Rabą. Już to było w górach.
<laughs> Rzeka górska.
Tak, mieliśmy e, idealne ukształtowanie terenu, e, taki idealny zielony plac trawy na rozbicie namiotu. E, rozpaliliśmy ognisko, e, kąpaliśmy się też e, w tym strumieniu, masowaliśmy sobie plecy przez takie mini wodospady, które tam spadały z kamieni. Także o poranku to było no, naprawdę bardzo orzeźwiające. I też, no,
Za, za dnia, jak jeszcze jechaliśmy i mijaliśmy tą rzekę Rabę, Daniel mówi do mnie: Piotrek, spójrz na mapę, bo ja byłem nawigatorem, miałem cały osprzęt na kierownicy, powerbanka, wszystko do, do ładowania, nawigowania. I Daniel mówi do mnie: Piotrek, sprawdź, gdzie ta rzeka idzie, czy my mamy trasę wzdłuż niej. Ja mówię: no mamy. Słuchaj, śpimy dzisiaj nad nią?
śpimy.
Mnie dwa razy prosić nie musisz. I szukaliśmy wieczorem kilku miejsc.
Tak.
Na jedno Daniel, już pamiętam, się zgodził dla, sam dla siebie, lecz ja stwierdziłem, że coś lepszego możemy znaleźć.
Mhm. Tak. No.
No i w tej sytuacji ja miałem rację, bo pojechaliśmy jeszcze z dziesięć kilometrów i znaleźliśmy niesamowite miejsce nad tą rzeką.
Mhm.
E, gdzie wszędzie były kamienie, nie było mowa, mowy w ogóle o jakimś kawałku trawy, równego terenu, gdzie można byłoby rozbić namiot.
Mhm.
A tu po prostu tak w jednym miejscu w krzakach znalazł się placek trawy dwa na półtora metra, gdzie rozbiliśmy namiot i mogliśmy tam spać.
Tak.
No po, idealne miejsce po prostu jakby po prostu dla nas stworzone.
Idealne miejsce na rozbicie namiotu. No. O- Obok był jeszcze taki jakby wyżłobiony kamień, w którym y, rozpaliliśmy ognisko. I nazbieraliśmy takich mniejszych kamieni i zbudowaliśmy z nich grill.
Rusztowanie pod grilla, a z dużego płaskiego kamienia zrobiliśmy jakby patelnię, którą polaliśmy olejem, na niej smażyliśmy kurczaka.
Tak, tak. Położyli... Tak. A dzień wcześniej Piotrek znalazł dziką miętę. Mieliśmy jeszcze kurczaka, więc y, zrobiłem taką jakby marynatę y, z tej dzikiej mięty i tam tego, co się znalazło. I zostawiliśmy to na noc. Oczywiście jedzenie zawieszaliśmy chyba pięćdziesiąt sto metrów od namiotu, żeby nie kusić y, dzikich zwierząt.
Na drzewie. No, dzikich zwierząt. Tym bardziej, że niektórzy już nas straszyli, że niedźwiedzie mogą być w ogóle.
Tak. <laughs> Dużo osób to mówiło. No i rano y, wyciągnęliśmy tego kurczaka i smażyliśmy go przy szumie strumienia na tym kamieniu. I to było, było chyba najlepsze doświadczenie z tej, tak, z całej wyprawy.
Najlepsza noc, jaką spędziliśmy. A też fajnym takim naszym bajerem, patentem było to, żeby nam kilometry nie mijały tak smutno. Na kierownicy miałem zamontowany mały głośniczek na Bluetooth i całą drogę jechaliśmy z muzyką.
Tak, tak.
Playlisty zrobione na YouTubie i leciała muzyka przez całą trasę z nami, żeby było radośnie.
Też podczas całej tej wyprawy wymyśliliśmy chyba ze trzy piosenki, bo jechaliśmy i zaczy-, zaczynaliśmy śpiewać.
No po prostu nucić coś, śpiewać i wymyślić własny tekst.
Tak.
Trzeba było jakoś po prostu zabić te kilometry.
Oczywi-, oczywiście nie pamiętamy żadnej z nich, ale na pewno tak, z-, zabiło nam te, ten, ten czas.
Nie. <laughs> Jak się śpiewało, rozmawiało, czas leciał szybciej podczas drogi. No. Co jeszcze takiego niesamowitego mieliśmy?
Dużo było. No na pewno spotkania z, z ludźmi.
Tak, na przykład jak Agnieszkę, co poznaliśmy w Kazimierzu Dolnym, skrzypaczkę, która e, robiła, miała jeszcze zrobione uprawnienia na koparkę ładowarkę, plus
Tak. Kurs. Tak. I zbierała na ulicy pieniądze dla y, dzieci.
jakiś tam dom, coś budowała dziecka, coś w tym stylu.
Tak, no zrobiła uprawnienia na koparkę, żeby mogła budować domy dla y, biednych dzieci. Także y, bardzo fajna inicjatywa, tak.
Też było niesamowite poznać taką osobę. Co jeszcze?
No też mamy kontakty w całej Polsce, jeśli będziemy jeździli później, no to możemy, możemy się spotykać z, ze znajomymi.
Poznaliśmy kilka osób. I na pewno trzeba wspomnieć o pani, którą spotkaliśmy za miejscowością Kiełpiny, która zapytała nas, gdzie jedziemy, co robimy.
Tak. Mhm.
I jej od razu zaoferowała nam pomoc, dała nam swojskie pomidory, ogórki, zaproponowała nam gofry, dała nam przyprawy, jajka nam dała przyprawy, wegetę nam dała, która do jajecznicy całą trasę <laughs> była, była używana.
Jajka nam dała jeszcze. Tak. Tak. Dopiero jak wróciliśmy do domu, już tak, były resztki.
Tak, później nawet do nas dzwoniła, jak tam u was chłopaki, jak trasa gdzieś picie.
Mhm.
Więc naprawdę było miło poznać. Na pewno miejscowość Kiełpiny zapamiętamy na zawsze.
Tak.
<laughs> No.
Aż chce się tam wracać. Uśmiechnięci ludzie wszędzie.
Też fajnie było poznać ekipę na polu namiotowym Binduga, gdzie chłopaki w naszym wieku zaprosili nas zaraz na kielicha, tu pogadaliśmy, tu zjedliśmy z nimi.
Tak. Tak. No.
No i było sympatycznie. <laughs>
Tak, no to, to był ten pierwszy dzień, w którym byliśmy.
Okej.
Czy coś jeszcze?
E, fajnym też punktem każdego dnia było, gdzie wieczorem już w namiocie zmęczeni, już najedzeni, zagaszone ognisko, leżeliśmy w namiocie i oglądaliśmy wszystkie vlogi z danego dnia i śmieliśmy się, co tam się trafiło, co powiedzieliśmy, kto, kto jakąś gafę walnął.
Czy coś jeszcze? A, tak. Wszystkie relacje, tak. No. Tak.
Też fajna akcja była już pod Zakopanem, co indyki spotkaliśmy.
A, tak.
<laughs> Jest też nagranie, będzie oczywiście w materiale, gdzie Daniel do nich zagadał: ej chłopaki, robimy a te indyki całym chórem.
<laughs> Tak.
<laughs> Wiesz, no dużo takich momentów było.
Współpracowały z nami.
Staliśmy chyba pod nimi dwadzieścia minut i z nich bekę mieliśmy.
Tak, no.
<laughs> Że było.
I się bawiliśmy z nimi. Takich elementów było naprawdę mnóstwo. Jeśli mielibyśmy się zastanowić nad e, każdym dniem naszej wyprawy, to w przeciągu każdego dnia było minimum dziesięć, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści sytuacji takich wartych do zapamiętania.
No nie, nie liczmy. <laughs>
Ale myślę, że najbardziej wartościową rzeczą było y, poznawanie ludzi. Uprzejmość ludzka naprawdę nam dawała takiego kopa y, do dalszej jazdy. Mm, to nam po prostu robiło dni, nie?
No, czasami ludzie, nie?
To byliśmy, byliśmy tacy szczęśliwi za każdym razem, jak e, ktoś nas spotykał, przykładowo e, drugiego dnia podczas podróży. E, chyba na dwusetnym kilometrze weszliśmy do sklepu, zrobiliśmy zakupy, osiedliśmy przy, na schodkach przed sklepem.
Miejscowość Kiełpiny, pozdrawiamy.
Tak. I po pięciu minutach wyszła pani z zapytaniem: słuchajcie chłopacy, może wam zrobię kawę, herbatę, może wam grzeję parówki. My zrobiliśmy takie oczy. No dobra, fajnie, nie?
<laughs> Z chęcią skorzystaliśmy.
Tak. Poznaliśmy się y, z tą panią. Y, dotarły do nas jeszcze dziewczyny z Kiełpin.
Tak, wtedy dzieciaki się zainteresowały tym, co robimy i mieliśmy eskortę.
Tak. Tak.
To dziesięć kilometrów nas odprowadziły, nie dziesięć, cztery nas odprowadziły jeszcze, ale eskortę mieliśmy porządną.
Cztery kilometry. Tak.
<laughs>
No, a to też był taki, taki kopniak energetyczny do dalszej jazdy.
A skąd się wziął pomysł w ogóle na coś takiego?
Ogółem już od kilku lat mam takiego świra na podróże, tylko że bardziej autostopem. Zainspirował mnie podróżnik z YouTube, mm, który właśnie autostopem zwiedził ponad sto krajów już yy, przez świat na fazie.
Na fazie przez świat? Tak.
I już tak od jakiegoś czasu myślałem o autostopie. Rok temu też wpadł mi właśnie pomysł, żeby zrobić takie coś rowerem, tylko nie miałem chętnego. I tak myślałem o autostopie w te wakacje, lecz że ten wirus, to myślałem, że ludzie niechętnie będą brali i trzeba z tego zrezygnować.
Mm. A że na początku tego roku jakoś tak zaznajomiliśmy się.
Bardziej złapaliśmy kontakt i gdzieś tam palnąłem głupi pomysł Danielowi, że słuchaj, ja bym chciał takiego tripa zrobić rowerem i w ogóle tak survivalowo, że z namiotem na dziko.
Tak. No.
A Daniel, Daniel podłapał, Daniel pod, podłapał, że ja survival lubię, że to jest to i się zgadaliśmy.
A, a to było moje marzenie od, od zawsze. <laughs> No.
I pomysł, słuchaj, jedziemy? Jedziemy. Kiedy? No czerwiec, lipiec, sierpień, coś w tym stylu. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie.
No. No całe życie zawsze chciałem wybrać się na taki survival tygodniowy albo dwutygodniowy i nagle pojawił się Piotrek i I mogliśmy w końcu to zrobić. Ogólnie zatrzymujemy się co dziesięć minut, ponieważ widok, który tutaj nas otacza, jest po prostu nieziemski. Dla ludzi z nadmorza jest to coś nietypowego, zwłaszcza że jesteśmy ludźmi, którzy kochają góry i
Jaramy się niesamowicie.
jaramy się. Cały czas stajemy na postoje, żeby oglądać, oglądać to wszystko, bo jest pięknie.
I to bardzo.
Ile trwało przygotowania do wyprawy?
Przygotowań nie było.
Fizycznych nie było.
Fizycznych w ogóle. Zrobiliśmy spontana. Można powiedzieć, że ja trochę jeździłem rowerem, no bo robiłem takie dystanse po pięćdziesiąt dziennie czasami, ale to tak bez spiny, tak bez problemu.
Mhm. No ja jestem bardziej biegaczem, także fizycznie miałem kondycję przygotowaną, także jako tako fizycznie byliśmy przygotowani, a ogólnie przygotowania poza tymi fizycznymi to było tam jakaś reparacja rowerów, dokupienie dodatkowego sprzętu, powerbanki i tak dalej, także to była kwestia tygodnia może.
Coś tam... Coś tam miał, no. Ja jedynie jeszcze jeździłem rowerem tak więcej, że potrafiłem zrobić sto dziennie, ale to bardzo rzadko. Dla mnie był.
Było palcem po mapie, czy nie bardzo?
Tak,
Niekoniecznie.
Eee,
zrobiliśmy takie spotkanie organizacyjne, w którym no po prostu usiedliśmy, ogarnęliśmy bilety na pociąg, całą trasę tak mniej więcej.
tak. Mniej więcej odpaliliśmy Google Maps i tylko, słuchaj, to miasto, to miasto, to miasto, ja bym jeszcze zobaczył to.
Tak, no. Tu, tu chcemy jechać, tu chcemy jechać.
No dobra, jedziemy tam.
No.
Dobra, wyszło tysiąc dwieście kilometrów na czternaście dni wyprawy. Dużo, ale spróbujemy, ewentualnie skrócimy.
Damy. <laughs>
No i tak naprawdę tylko zwężyliśmy łuk, który zrobiliśmy na południowym wschodzie Polski.
No. Tak, no. No też nie narzucaliśmy sobie takiej presji, żeby nie było takiego ciśnienia, że musimy tam dotrzeć, że musimy zrobić te tysiąc dwieście kilometrów, tylko po prostu.
Bo chci... no. Żeby tam dotrzeć.
Tak, no.
I plus minus trzymać się trasy,
I codziennie jeździliśmy i doświadczaliśmy nowych rzeczy. Też było widać y, urbanizację Polski, y, to całe zróżnicowanie, jak, albo jej brak.
bo jej brak. <laughs> Momentami.
Tak.
Zaspany, zaraz czuję się orzeźwiony. No jest pięknie. <laughs> Nie ma to jak po pięciu minutach po przebudzeniu wstać i pójść do wody, która ma osiemdziesiąt stopni. Coś pięknego.
W pewnej miejscowości nie było żadnych y, zabudowań, może tam jakiś, jakaś stara chatka z drewna.
Szczególnie Mazury to były takie totalnie dzikie, nie?
Tak.
Niektóre fragmenty, że się jechało dwadzieścia kilometrów polami i prawie w ogóle cywilizacji.
No. Tak, no.
To tak trochę naokoło do Zakopanego przez Mazury?
Tak, bo trasę ustaliliśmy, czy chcemy odhaczyć Warszawę i Mazury, no bo jednak jechać, a jechać tak po prostu byle dla samej jazdy, to nie to samo, coś zobaczyć po drodze.
Tak, właśnie naokoło.
I ustaliliśmy, że pojedziemy przez Mazury na Warszawę, z Warszawy takim łukiem do Zakopanego przez południowy wschód Polski, przez Kazimierz Dolny, Sandomierz, Kraków i dopiero na Zakopane.
Mhm. No.
Czyli przy okazji zwiedzaliście też.
Tak.
Mam nowego ziomka. Już tak chyba z piętnaście minut siedzi mi na ręku i zjada, zjada tą bułę.
Także jest fajnie. No.
A powiedzcie, jak to było z zakwaterowaniem? Jak, jak byliście przygotowani na to? Jakieś namioty? Jak to wyglądało?
Namiot, tak.
Mieliśmy jeden namiot kupiony za sto złotych, dwuosobówkę, w tym roku kupiony.
I on nas ratował podczas większości wyprawy.
I on nas ratował i taki był, takie było główne założenie wyprawy, że śpimy na dziko pod namiotem, czyli lasy, jakieś łąki, jakieś miejsca, no co nam się na, na, natrafi, nie?
Mhm. Też chcieliśmy budżet ograniczyć, tak żeby jak najtaniej.
No żeby wyszło taniej.
No bo nocleg za jedną osobę najtańszy znaleźliśmy chyba za pięćdziesiąt czy tam czterdzieści,
Nie, najtańszy mieliśmy za trzydzieści trzy złote w Puławach, schronisko młodzieżowe.
trzydzieści trzy złote, tak.
Tam nam się udało.
A to nawet jeśli mielibyśmy codziennie płacić te trzydzieści trzy złote, co było minimalną stawką, no to po czternastu dniach by nas to wyniosło dosyć sporo.
Tak za dużo nas ta podróż uniosła.
Tak, no. Chcieliśmy ciąć koszty po prostu. <laughs>
Mhm. E, to mówicie, że tak naprawdę tych sytuacji było dużo, które was spotkały. I, a były jakieś takie sytuacje negatywne, złe, nieprzyjemne?
I chyba jedynie problemy sprzętowe, ale one nas nie zarażały.
I pogoda.
I pogoda.
Chociaż my byliśmy cały czas uśmiechnięci, nawet jak padał deszcz.
Tak, no.
<laughs>
Wygłupialiśmy się robiąc te deszczaki z, z worków na śmieci i z taśmy.
Tak. No.
Swoją drogą taśma, sznurek, worki na śmieci to były takie, klej na gorąco były takie główne rzeczy, które nam ratowały cztery litery na wyprawie.
I klej na gorąco. Tak. To, to jest podstawa podczas takich wypraw. No.
Czyli reasumując, ile kilometrów zrobiliście, w ile dni?
Udało nam się zrobić na oko licząc, tak jak tam nam mapy pokazały, plus nasze liczniki, tysiąc pięćdziesiąt w dwanaście dni udało się zrobić.
tysiąc pięćdziesiąt. Tak. Plus minus dziesięć dwadzieścia.
Ale to jest w jedną stronę czy w obydwie?
Tak.
W jedną stronę, do Zakopanego.
Jedno. Niestety z powrotem byśmy nie dali rady <laughs> raczej, także wybraliśmy opcję pociągu.
Dalibyśmy radę, gdybyśmy mieli czas, ale nie byłoby chęci, bo taki, jak jechaliśmy do Zakopanego, była, była taka jedna myśl, motywacja, żeby dojechać do Zakopanego, damy radę, będzie fajna wyprawa, a jakbyśmy wracali do domu już tak zmęczeni, ten cel byśmy mieli osiągnięty już dawno, to tak nie, nie chciałoby się po prostu, nie byłoby motywacji.
No. Tak. Byle do Zakopanego. <laughs> No. No. Cały czas tam towarzyszyło jedno zdanie, byle do Zakopanego.
Byle do Zakopanego.
Pedał się rozwalił, byle do Zakopanego.
Tak. Najczęściej, gdy nam sprzęt, naj, najczęściej, gdy się nam sprzęt sypał, było byle do Zakopanego.
Wszystko przemoczone. Mhm.
Byle to wytrzymało jeszcze te kilometry.
No. I przez dwa dni też chodziliśmy cały czas w przemoczonych butach.
<laughs>
Także później jak wysuszyliśmy je na ognisko, to mogliśmy docenić, co to znaczy mieć suche buty.
No.
O, o, rzeźba. No chłopie, coś pięknego.
O patrz, co znalazłem.
Co? Rejestracja jakaś stara?
Rejestracja od samochodu.
<laughs> Takie rzeczy się kąpiemy. Ogółem wo woda czysta, nie? Już trochę szkła z dna wyciągnęliśmy rejestrację.
zero dwa dziewięć.
<laughs> Jest dobrze.
Podczas całej tej podróży zamieszczaliście oczywiście krótkie filmiki, relacje z waszej podróży.
Mhm.
Wiemy, że bardzo dużo ludzi, nie tylko waszych znajomych, was śledziło, dlatego że do mnie jako do dziennikarza lokalnego po prostu cały tabun się zgłosił ludzi, że koniecznie muszę z wami porozmawiać.
Tak.
I że wasza przygoda jest fantastyczna i jest bardzo pozytywna.
Mhm.
E, e, jak wy to odbieraliście? Jak, e, czy to tak celowo, czy to tak po prostu nie wiedzieliście? E, jak zaczęliście zamie- zamieszczać i po prostu to tak przyszło naturalnie? Jak to było w waszym przypadku?
Początkowe założenie było takie, że nagrywamy vlogi i powstanie z tego kilka odcinków na YouTube'a. A że na Facebooka dla znajomych wrzucimy coś od czasu do czasu, żeby po prostu wiedzieli, co się u nas dzieje, tak? I rodzina, żeby mogła sobie śledzić.
Tak. Mhm.
Ale jak zobaczyliśmy, jaki był odzew, że po prostu ludzie piszą: wow, ale super, chcemy więcej, chcemy więcej, nagrywajcie więcej vlogów, wrzucajcie.
Tak.
Zaczęliśmy ich wrzucać naprawdę, ja czasami po trzydzieści czterdzieści dziennie takich krótkich, trzydziestosekundowych nagrań.
No. Tak. Później też staraliśmy się jakoś zadbać o te nagrania, żeby jakaś była lepsza jakość, y, y, lepsze padanie światła i tak dalej, żeby też pokazywać ludziom y, te, te miejsca, przez które przejeżdżamy, może dodawać też y, jakiś element na, nauki, tak
Lepiej wyglądały.
Mhm.
żeby uczyć, przekazywać jakieś informacje i sprawić, żeby ludziom się to bardziej podobało.
Mhm. I właśnie jaki to był odzew? Jak, jak wy to odbieraliście? Czy, e, znaczy w sensie pozytywnie na pewno, ale czy to było takie wow, zazdraszczam was, ja też tak chcę, czy ewentualnie zaraziliście kogoś tą swoją podróżą?
Hmm. Wiele osób było takich, co pisało: zazdro, super wyprawa, też bym tak chciał, wierzę w siebie, że dałbym radę. Dużo osób pisało, że po prostu niesamowite, że szacun, a
No. Jeden nasz znajomy nawet wybrał się do Gdańska.
tak, jeden mój kumpel, który mieszka tu za płotem obok mnie, <laughs> napisał: chłopaki, zmotywowaliście mnie, jadę rowerem do Gdańska, trzydzieści pięć w jedną stronę.
No, po-, pozdrawiamy Kubę. <laughs> Tak.
To nie to co wasze tysiąc, ale dam radę. <laughs>
No.
E, no widzę tutaj, że kipiecie energią, kipiecie taką radością.
To było bardzo miłe na pewno.
Cały czas są te emocje takie z podróży, tak jakbyście dopiero co przed chwilą wrócili.
Mhm.
Powiedzcie, czy mm, ta podróż to jest takim początkiem czegoś większego, czy e, coś planujecie już? Jak to wygląda?
Tak.
Nie chcemy nic obiecywać, jakieś pomysły są na
Pla-, planów jest mnóstwo.
Ale się narodziło.
przyszłość, są pomysły.
Tak.
Czy dojdą do skutku jeszcze nie wiadomo, choć no, jesteśmy ambitni i różnie bywa.
Tak. No, planujemy kupić lepsze rowery i ewentualnie wybrać się w stronę Grecji, żeby stąd jechać do Grecji rowerem.
<laughs> Co się uda kiedyś wybrać.
Tylko, y, rowerami, tak, kolażowymi, na kolażówkach też, żeby było dosyć łatwiej.
Oczywiście też z namiotem i na dziko. <laughs> Plan, żeby jakoś ambitnie zmodyfikować. <laughs>
Tak. I jeszcze autostop. A nie.
Ale generalnie powstały pomysły w waszej głowie.
Powstały.
Tak, pomysłów było mnóstwo.
Czyli ten krok, który zrobiliście, dał wam takiego powera do tego, że a jednak można spełniać swoje marzenia i można coś robić w tym kierunku, czy nie?
Dał, Aczkolwiek też zawsze jakoś nie, mia- nie mieliśmy problemów obydwoje w sumie z pewnością siebie i wiarą w to, co robimy.
Tak.
I tak nas tylko upewnił, można powiedzieć, że, że damy radę.
No już byliśmy przekonani, że i tak, i tak damy radę. No.
Nie było nawet chwili zwątpienia. Nieważne czy pogoda, czy sprzęt siadał, nie było momentu wracamy.
Ani ra-, ani, ani razu. No. No.
Nie było takiego pytania nawet.
Nie.
Było byle do Zakopanego wytrzymało.
Tak. Cały czas cisnęliśmy do przodu codziennie po osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Pierwszego dnia zrobiliśmy sto trzydzieści kilometrów.
No wiadomo, wtedy były siły jeszcze do robienia kilometrów.
No. Mimo zakwasów, ja też na dwieście osiemdziesiątym kilometrze, y, siadło mi kolano dosyć i przez y, sto albo dziewięćdziesiąt kilometrów musiałem pedałować tylko lewą nogą.
No wyglądało to zabawnie.
To był taki, tak, <laughs> dosyć zabawnie. Y, bolało oczywiście dosyć mocno, czułem, jakby moje udo płonęło. No ale mimo to się nie poddawaliśmy, także lecieliśmy do przodu cały czas. No. Także teraz bierzemy sobie kurczaczka i rzucamy na rozgrzany kamień. Kurczak leżał w marynacie całą noc, także powinno być wszystko ok. Zobaczymy, jak to będzie smakować.
No to ja teraz e, pracuję na stacji paliw, do tego będę studiował zaocznie. E, Moje hobby to wędkarstwo, to jest numer jeden, po prostu uwielbiam chodzić na ryby. E, Gram, gram na gitarze do tego i akustycznej, i elektrycznej. No i właśnie chciałem zawsze podróżować, dlatego też obrałem e, taki tryb e, studiów, abym miał wakacje i abym e, miał pieniądze na te wakacje. Na podróże po prostu. Co mogę więcej powiedzieć? Tak mi coś wpadło jeszcze do głowy. <laughs>
No. No ja mam zainteresowań mnóstwo.
A ty?
Moim głównym zainteresowaniem jest rzemiosło artystyczne. Zacząłem się tym zajmować w wieku dwunastu lat i po takim czasie, przez dziewięć lat, rozwinąłem się do takiego poziomu, że już założyłem własną firmę. Także to mi pozwala zarabiać dobre pieniądze i też nie mam takich ustalonych godzin pracy, że tak, że muszę pracować od poniedziałku do piątku, od ósmej do szesnastej, tylko sam sobie wybieram godziny pracy i to jest też bardzo fajne.
Więc może jechać ze mną w tripa. <laughs>
A poza tym też zajmuję się survivalem, no, pracuję w drewnie, także jak byliśmy podczas wyjazdu z Piotrkiem, to ja byłem taką głową techniczną od rozpalania ogniska, od rzeźbienia tam jakichś łyżek albo czegoś takiego.
No i poza tym też gram na gitarze, łowię ryby, rzadziej niż Piotrek, ale też.
Więc się dogadujemy.
Tak, mamy, mamy dużo...
Oczywiście mniej profesjonalnie, nie dorównuje mi.
Tak, no, <laughs> mamy dużo wspólnego, dlatego też cały nasz wyjazd przeminął, tak, dosyć przyjemnie, tak.
<laughs> Mieliśmy o czym gadać, mieliśmy co robić, nie nudziło nam się.
Więc ta podróż to też była trochę taką inspiracją, no bo pojechałeś w górę, tam gdzie e, praktycznie drzewo jest takim budulcem podstawowym, tak?
Tak. Mhm.
Więc... E,
Tak, ja byłem zafascynowany wtedy na każdej uliczce w Zakopanem, te wszystkie domy, budynki, to było fascynujące.
mhm. Dobra, to pomysły już wiemy, jakie się narodziły. To krótko o marzeniach.
W marzeniach? E, moje marzenia, można powiedzieć, mam proste, choć zależy dla kogo, bo chciałbym podróżować, szczególnie autostopem, rowerem. No i mam też takie marzenie, żeby kiedyś zrobić busa, takiego przerobić go w kampera i nim podróżować po świecie. Lecz to na późniejsze lata życia, kiedy już może trochę wydorośleję, z- nie będę taki może żywiołowy jak teraz, bo teraz jednak chciałbym to robić bardziej spontanicznie i na dziko, szczególnie autostop, rower.
Mhm.
Mhm.
No w moim przypadku na pewno jest wolność, taka swoboda życia, po prostu nie ograniczać się niczym i też z tą wolnością wiążą się podróże, loty balonem, też podróżowanie busem, zwiedzanie wszystkich kontynentów na Ziemi. Także ta wyprawa to był taki pierwszy kroczek do spełnienia tych naszych głównych marzeń życiowych.